Zacznij w siadzie skrzyżnym z wydłużonym tyłem szyi, wyprostowanymi plecami i zrelaksowanymi ramionami. Weź głęboki wdech i zaproś powietrze do płuc, brzucha. Zrób wydech. Powoli przenieś nogi pod pośladki, usiądź płasko na piętach, wyprostuj się w pozycji virasany, weź wdech. Z wydechem wysuń stopy na lewą stronę i skręć tułów w prawo. Weź głęboki wdech, wydłuż kręgosłup. Prawa ręka spoczywa na lewym kolanie, lewa ręka za plecami. Głęboki wdech, wydłużony kręgosłup. Spokojny, miękki wydech. Wdech. Z wydechem wróć do centrum, usiądź w virasanie. Głęboki wdech w virasanie. Z wydechem tym razem wysuń stopy na prawą stronę i skręć tułów w lewo. Zrób głęboki wdech, ponownie wydłuż kręgosłup. Z wydechem skręć tułów. Wdech i wydech. Głęboki wdech, wydłużone plecy. Spokojnie z wydechem wróć do centrum, usiądź w virasanie, odłóż dłonie na kolanach. Zrób wdech. Z wydechem pochyl się i wysuń ręce na początek maty, odłóż czoło gładko. Wejdź w pozycję dziecka, pozycję balasany. Zostań tutaj na kilka głębokich, spokojnych oddechów. Weź wdech. Z wydechem unieś się do pozycji stołu. Weź głęboki wdech. Z wydechem połóż teraz lewą.